Zaprasza sponsor. Zakłady Mięsne Henryk Kania S.A. Producent kabanosków Maestro w siedmiu smakach.
Sponsorem programu jest producent leku Febrisan na objawy przeziębienia i grypy.
Cewit Gardło. Tabletki do ssania z kwasem hialuronowym na chrypkę i ból gardła.
Pacjentem szpitala jest gangster, który podczas napadu na dom zabił jego właściciela. Mężczyzna ma ogromne wyrzuty sumienia i chce się przyznać policji do tego, co zrobił. Żona pacjenta nie chce do tego dopuścić i postanawia ściągnąć do szpitala szefa gangu. Pacjent boi się o swoje życie, prosi doktora Michała o pomoc. Na oddziale jest panna młoda z objawami silnego zatrucia. Okazuje się, że w noc poślubną zdradziła męża ze świadkiem. Dziewczyna bardzo się wstydzi i żałuje tego, co zrobiła. Kiedy pan młody dowiaduje się prawdy, w szpitalu wybucha awantura. Tymczasem na oddział dociera matka pacjentki. Kobieta uważa, że skoro córka spędziła noc poślubną ze świadkiem, to musi za niego wyjść za mąż.
Możemy załatwić tę sprawę.
Bardzo pani uprzejma, może się pani przebrać.
Dziękuję pani bardzo. Bardzo pani dziękuję.
Proszę.
Jezu Boże, moja mama, proszę to trzymać. Mamusiu!
O, Mamusiu, Mamusiu, kochana.
Mamusiu!
Powiedz najpierw dziecka, co tobie jest?
Nic takiego, nie.
Coś poważnego?
Złapałam jakieś zatrucie. Podadzą mi kilka antybiotyków i za parę dni powinnam wyjść do domu.
Aha, rozumiem, proszę, nałóż się tymczasem.
Dzień dobry, mamo.
O, dzień dobry. Marek, a co tobie jest?
Szkoda gadać.
W takim razie do rzeczy. Posłuchajcie mnie, ja już wszystko wiem.
Ale co mama wie?
Rozmawiałam z Jackiem, wiem, co się stało w noc poślubną.
Mamo, ja naprawdę nie chcę teraz o tym rozmawiać.
Teraz. Teraz! To już tylko musicie się rozwieść.
Co takiego?
Chwileczkę.
Małżeństwo nieskonsumowane da się anulować. Teraz to nie problem. A ty, Dominika, będziesz musiała wyjść za Jacka.
Ale zaraz, mamo! Nie!
Czy my to mamy w ogóle coś do powiedzenia?
Jakie są twoje zasady? Córciu, jeden mężczyzna na całe życie.
Nie!
Tego zawsze żeśmy się trzymały, tego cię uczyłam.
Mamo, ja wiem, ale zastanówmy się jeszcze.
Nad czym tu się zastanawiać?